Chociaż trudno w to uwierzyć, już za tydzień o tej porze będziemy znali wyniki kwalifikacji do wyścigu o Grand Prix Australii. Oczywiście poznamy te wyniki tylko w sytuacji, kiedy wyścig dojdzie do skutku. I właśnie w związku z panującą sytuacją Światowa Rada Sportów Motorowych powołała do życia specjalną komórkę kryzysową, której zadaniem jest monitorowanie sytuacji i podejmowanie odpowiednich działań. To wczorajsze spotkanie Światowej Rady Sportów Motorowych przyniosło zdecydowanie więcej ciekawych informacji, więc jeżeli jesteście zainteresowani tym, co się tam znalazło, ale nie tylko, to tradycyjnie polecam, nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest sobota, 7 marca, Daniel Biały, Echa Padoku. To była bardzo długa, choć niezbyt mroźna zima, ale na pewno tych emocji związanych z rywalizacją na torze bardzo nam brakowało. One niedługo pójdą mocno w górę, atmosfera jeszcze bardziej się podgrzeje, przed nami tydzień wyścigowy, a na starcie tego tygodnia wyścigowego głównym tematem, który dominuje, jest temat związany z ugodą pomiędzy Ferrari a FIA, tajną ugodą, która nie podoba się 7 zespołom, które otwarcie o tym napisały i powiedziały. Czas publikacji tego oświadczenia był nieprzypadkowy, bo w piątek, czyli wczoraj, spotykała się Światowa Rada Sportów Motorowych i myślę, że wiele osób z uwagą patrzyło na to, co wydarzy się po tym spotkaniu, jak Światowa Rada Sportów Motorowych podejdzie do tego sporu tak naprawdę pomiędzy FIA a 7 zespołami. No, Światowa Rada Sportów Motorowych w oświadczeniu, które pojawiło się tuż po tych piątkowych spotkaniach, nie pozostawia złudzeń. Stajemy mocno za FIA, popieramy działania federacji w tym temacie, no ale trudno się dziwić, jeżeli chodzi o Formułę 1, to tam w ławach Światowej Rady Sportów Motorowych zasiadają przedstawiciele FIA, przedstawiciele Liberty Media i jeden przedstawiciel zespołu Ferrari. Trudno było się spodziewać innego scenariusza. Ja sugerowałem w poprzednim materiale, że obie strony konfliktu sugerują, że działają w interesie właściciela sportu. Teraz wiemy, jak ten interes właściciela sportu wygląda, albo co jest w interesie właściciela sportu. Uspokojenie tej sytuacji na tym etapie jest niezwykle ważne. Tutaj stanowisko Światowej Rady Sportów Motorowych ma duże znaczenie, ale to nie oznacza, że kończymy z tą sytuacją. Na pewno zespoły nie będą chciały tego tak pozostawić, ale oprócz tych działań, o których wiedzieliśmy, które zostały upublicznione, serwis RaceFan przynosi bardzo ciekawe informacje dotyczące tego, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami, za kulisami tego całego sporu. Te 7 zespołów wystosowało również dodatkowy list, którego treści nie poznaliśmy do tej pory, który został skierowany do FIA, do Liberty Media, który zawiera kilkadziesiąt pytań związanych z całą sytuacją. Te pytania pozostają tajemnicą, ale Dieter Rencken, rozmawiając z wieloma przedstawicielami zespołów, zebrał kilka z tych pytań i na tej liście pojawiają się takie pytania jak: czy pojawiły się nowe dowody w sprawie, kto prowadzi śledztwo, czy prowadził śledztwo w tej sprawie, czy śledztwo zostało i kiedy zostało zakończone, jaki był zakres tego śledztwa, dlaczego zdecydowano się utajnić wyniki tego śledztwa, co dokładnie znaleziono i czy wyniki sezonu 2019 są ostateczne. To jest tylko kilka pytań.
z tej grupy 30, które znalazły się. Czas na odpowiedź to jest tydzień, z tego co pisze Dieter Rencken, więc ten list został skierowany we wtorek. We wtorek, czyli na starcie tego weekendu wyścigowego, poznamy, czy zespoły poznają stanowisko zarówno FIA, jak i Liberty Media. To na pewno będzie kolejny rozdział w tej całej bardzo trudnej dla Formuły 1, dla wszystkich sytuacji. W tym wszystkim może chodzić o coś więcej niż tylko jednostki napędowe. Tutaj jeden z szefów zespołów anonimowo miał powiedzieć serwisowi RaceFans, że jak możemy wejść w ten rok 2021, jak możemy pójść w to ograniczenie budżetów, jeżeli FIA w tak normalnej, codziennej sprawie jak jednostka napędowa nie potrafi zachować przejrzystości, nie potrafi być tym policjantem, który będzie egzekwował wszystkie zapisy regulaminu, czy to sportowego, czy technicznego. Kiedy przed nami tak duża zmiana i tak duże pole do manipulacji, tutaj pojawia się też wskazanie, że to właśnie sposób pilnowania budżetów był jednym z tematów bardzo spornych. Tutaj Ferrari miało bardzo dużo do powiedzenia, tutaj Ferrari chyba nie chciało się na wiele rzeczy i na wiele mechanizmów zgodzić i tutaj no bardzo słusznie, bardzo, bardzo rozsądnie zespoły podnoszą ten temat, no bo co będzie w sytuacji, kiedy któryś z zespołów dopuści się przekroczenia budżetu? Tam zapisy mówią, że grozi to dyskwalifikacją. Czy FIA będzie miała na tyle odwagi, żeby wtedy wykluczyć Ferrari z rywalizacji, skoro nie potrafi tutaj podejść otwarcie do sprawy, odkryć kart, powiedzieć tak, znaleźliśmy to i tamto, decydujemy się na takie czy inne konsekwencje. No tutaj przychylam się do stanowiska tych 7 zespołów, które rzeczywiście podnoszą to w bardzo ciekawym momencie, w momencie, kiedy przed nami te podpisy na umowach komercyjnych, które tak naprawdę zamkną te zespoły na kolejne kilka lat i zmuszą je do rywalizacji w Formule 1 pod karą jakichś konsekwencji finansowych, gdyby chciały się wcześniej z tego wszystkiego wycofać. Pojawia się też jeden bardzo ciekawy wątek, wątek wyścigów w Abu Zabi, kiedy to w samochodzie Charlesa Leclerca znaleziono zdecydowanie więcej paliwa, około 5, prawie 5 litrów paliwa więcej znajdowało się w samochodzie, niż zespół deklarował, że tego paliwa tam powinno być. I pytanie, dlaczego zespoły nie oprotestowały wyników tego wyścigu, dlaczego nie skupiono się również na samochodzie Sebastiana Vettela tak bardziej wnikliwie. No i pojawia się informacja, że FIA, chcąc uniknąć kontrowersji na tym ostatnim etapie rywalizacji, uspokoiła zespoły i powiedziała im, że również ta sytuacja będzie włączona do tego śledztwa, które właśnie się toczy, a wyniki poznamy wkrótce. Dlatego zespoły były dość spokojne o to, że skoro FIA bada sprawę, dołączy tą kolejną dziwną sytuację związaną z zespołem Ferrari do tego śledztwa, to wkrótce pewnie poznamy wyniki, będziemy wiedzieli, o co w tym wszystkim chodzi. I dlatego też zespoły są tak niezadowolone, że wszystko zostało utajnione, że żadnych informacji szczegółowych na temat tego, co znaleziono, co budziło wątpliwości, nie przekazano zespołom, nie przekazano również opinii publicznej.
Ta sprawa od samego początku wydawała się sprawą dużą. Ja Wam o tym mówiłem. Potem ktoś w komentarzu napisał, że po tych moich kolejnych wypowiedziach, że FIA próbuje uciąć sprawę, że to nie była tak duża sprawa, że zmieniam moje podejście. Nie, nie, nie zmieniam swojego podejścia. To nadal jest bardzo duża sprawa. To nadal jest sprawa, która może rzutować na rywalizację w tym sezonie, jak również na negocjacje związane z rokiem 2021. No ale uważam, że FIA, mając za sobą również Światową Radę Sportów Motorowych, jest dość mocno przygotowana na starcie z zespołami, nawet jeżeli byłaby to batalia sądowa. Zespołom będzie trudno cokolwiek ugrać, będzie trudno ugrać chociażby zmianę wyników zeszłego sezonu, ewentualne wykluczenie zespołu Ferrari. Do tego potrzeba naprawdę twardych dowodów, a tych FIA zdaje się na ten moment nie mieć. Sytuacja jest rozwojowa i myślę, że będzie jeszcze cieplej, jeszcze bardziej gorąco, nie tylko z uwagi na to, że samochody pojawią się na torze, ale że wszystkie zespoły pojawią się w padoku, pojawią się tam przedstawiciele FIA, Liberty Media. Tam dopiero będzie prawdziwy ogień. Tutaj myślę, że dziennikarze pracujący w padoku o to się po prostu postarają. A teraz trochę odchodzę od tej sytuacji. Inne ciekawe informacje, które dotarły z tego oświadczenia po spotkaniu Światowej Rady Sportów Motorowych. Minimalna waga bolidów w 2020 roku wzrośnie o kolejny kilogram, będzie to już 246 kg. Te samochody są okropnie ciężkie i ta zmiana jest podyktowana dodatkową aparaturą monitorującą pracę jednostki napędowej, również tym dodatkowym przepływomierzem, ale sam przepływomierz waży trochę mniej, więc pewnie pojawi się coś ekstra. Kierowcy będą mieli dowolność, jeżeli chodzi o malowania czy zmianę malowania kasków i tu bym się chwilę zatrzymał, bo to jest taki temat, który jest podnoszony szczególnie w mediach społecznościowych, że w końcu FIA wycofała się z tego głupiego pomysłu, żeby zatrzasnąć kierowców w tym jednym malowaniu, czy dać tylko jedną szansę na zmianę w trakcie sezonu. No ja przypominam, że ta zmiana została wprowadzona przez FIA dla nas, dla kibiców, po to, żebyśmy łatwiej mogli rozpoznać kierowców. Jeszcze niedawno to kask kierowcy plus naklejka, nalepka na kamerze były jedynymi elementami, które pozwalały rozróżnić kierowców tego samego zespołu. Sytuacja uległa znacznej zmianie, kiedy pojawił się system Halo, który jeszcze mocniej chowa kierowcę w tym kokpicie, utrudnia chociażby zidentyfikowanie tego kasku, ale pojawiły się też bardzo duże numery z przodu samochodu, z boku samochodu. W roku 2021 pojawią się te dodatkowe panele LEDowe, przynajmniej taki jest plan, więc tam również jest możliwość wyświetlenia numeru kierowcy. Dlatego FIA myślę, że w dobrym momencie wycofuje się z tego przepisu. Kierowcy będą mogli dowolnie zmieniać te malowania, ale kiedy te malowania będą zmieniane z weekendu na weekend, to ja myślę, że też ta zmiana nie będzie budziła takich dużych emocji wśród kibiców, więc ja nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Zobaczymy. Nie jestem zbyt mocno przywiązany do malowania samych kasków kierowców, ale są takie osoby, które to uwielbiają, dla których to jest sztuka i to na pewno jest sztuka. Pojawia się też ciekawy pomysł, aby Umożliwić lepsze rozpoznanie kierowcy poprzez spersonalizację systemu Halo, poprzez zmianę jego malowania. Każdy z kierowców miałby inną kolorystykę tego elementu. Bardzo ciekawy pomysł, tylko musimy pamiętać o tym, że system Halo jest częścią malowania całego samochodu, więc taka zmiana pewnie powinna pojawić się długo, długo przed nowym sezonem, żeby zespoły wzięły pod uwagę ten element i zaprojektowały całe malowanie, również biorąc pod uwagę tą personalizowaną część samochodu, jaką byłby system Halo. Jestem jak najbardziej za, dajmy tylko zespołom trochę czasu, żeby to nie była taka zmiana z dnia na dzień. Myślę, że te samochody nabrałyby jeszcze większego blasku tak naprawdę, wyglądałyby jeszcze ciekawiej, kiedy miałyby na sobie ten element związany z samym kierowcą. Co jeszcze? No po zakończeniu sezonu odbędą się testy opon, ale już z użyciem tych 18-calowych kół. Tak zdecydowano. Myślę, że to jest dobra decyzja, bo idziemy w rok 2021. Im więcej tych informacji będzie miała firma Pirelli, im więcej informacji będą miały zespoły, tym ta rewolucja przebiegnie, myślę, że łagodniej, będzie mniej problemów tak naprawdę. Rok 2021, bo te zmiany też zostały zasugerowane czy zasygnalizowane w tym oświadczeniu i tutaj pewne modyfikacje w obszarze przedniego i tylnego skrzydła podyktowane nie tylko dbałością o ten koncept aerodynamiczny, o to, żeby zespoły nie znalazły czegoś w przepisach, jakiejś luki, jakiejś szarej strefy, która zniweczy tą całą wielomiesięczną, a może nawet wieloletnią pracę nad projektem samochodu, którego kształt ma sprzyjać wyprzedzaniu, który nie będzie generował tak dużo brudnego powietrza ze sobą, ale również za tymi zmianami stoją kwestie związane ze sponsorami. Pewne obszary samochodu zostały inaczej zdefiniowane, co pozwoli na lepszą ekspozycję tych nalepek sponsorskich, które są dla wielu zespołów bardzo ważne. Te pieniądze decydują o tym, czy ten zespół może rywalizować i na jakim poziomie ta rywalizacja może się odbywać. Poprawiono również bezpieczeństwo. Te nowe podwozia będą zdecydowanie bardziej odporne na uderzenia pod każdym kątem. Tak naprawdę tutaj FIA nie skupiała się na jednym elemencie, podeszła do tego bardzo kompleksowo i myślę, że bardzo słusznie. Pojawią się również dodatkowe linki, to nie jest nowość, o tym mówiło się już, kiedy te nowe regulacje zostały opublikowane. Linki, które będą trzymały tylne skrzydło, tylną strukturę zderzeniową, bardzo podobne do tych, które są używane przy kołach samochodu, by w przypadku dużego uderzenia te elementy nie oddzieliły się, ale pozostały razem z samochodem. Poprawiono również bezpieczeństwo w obszarze systemu ERS, tam gdzie znajdują się przewody wysokiego napięcia, zupełnie nowe zabezpieczenia zostaną wdrożone i też myślę, że nie było jakiegoś poważnego wypadku związanego z systemem ERS w ostatnich latach i dobrze, żeby tak pozostało. FIA również tutaj bacznie spogląda na te kwestie. A teraz temat nieco inny, choć związany z malowaniem, ale już malowaniem całego samochodu. Renault w trakcie tego tygodnia poprzedzającego wyścig o Grand Prix Australii pokaże finalne malowanie i dowiedzieliśmy się, że również zostanie zaprezentowany nowy duży sponsor. Kto to jest? Nie wiadomo na ten moment. Nie było żadnych informacji, które by sugerowały, że tak duża firma jak Renault sięgnie po jakiegoś sponsora, który może mieć wpływ na malowanie samochodu, ale ta cała sytuacja związana z tym przejściowym malowaniem, z tym niepełnym pokazywaniem nam samochodu na etapie renderów mogła być takim wyczekiwaniem na sfinalizowanie umowy sponsorskiej. No i w końcu zobaczymy, z czym na samochodzie będzie ścigało się Renault, jak będzie wyglądał ten samochód. Ja miałem nadzieję, że on pozostanie w tej konwencji, jaką widzieliśmy w trakcie zimowych testów. Ten czarny samochód wyglądał naprawdę bardzo dobrze, tak nawiązywał do tych wcześniejszych lat, trochę retro. Myślę, że im więcej takich elementów na torze, tym ciekawiej, tym bardziej kolorowa jest ta rywalizacja. I znowu zmieniam temat. Drive to Survive. Pewnie większość z Was już widziała ten serial, więc nie zdradzę chyba zbyt wiele, jeżeli powiem kilka słów na temat odcinka poświęconego zespołowi Haasa. No, Haas jest w trudnym położeniu tutaj z tego materiału, który przygotował Netflix. Widać, że Gene Haas już rok temu miał duże wątpliwości związane z tym, czy pozostać na torze, czy nie. Te wątpliwości pewnie jeszcze narastają. Ten sezon, tak jak Wam mówiłem, będzie takim sprawdzianem dla Haasa, ale tam oprócz tych przekleństw, których jest bardzo dużo, widzimy problemy, z jakimi boryka się zespół Haasa. Widzimy, że ta sytuacja z samochodem, sytuacja z oponami była bardzo, ale to bardzo trudna i pojawia się jeden element, o którym przynajmniej ja nie wiedziałem. Co było przyczyną tych wszystkich problemów związanych z przegrzewaniem się opon, z tym, że samochód w trybie wyścigowym tracił tak wiele. No tutaj na jednej z odpraw jest taka fragment z jednej z odpraw. Romain Grosjean mówi, że w kwalifikacjach, kiedy nie mam nikogo przed sobą, mogę jechać naprawdę szybko. W sytuacji, kiedy ktoś pojawia się przede mną, samochód całkowicie traci tempo, więc widzimy, że tutaj problem był bardzo, ale to bardzo złożony. Nie tylko przegrzewanie się opon, ale również wpływ tego brudnego powietrza samochodu jadącego z przodu. No i nie mam dobrych wiadomości i dla Haasa, i dla Was, bo kierowcy po tych zimowych testach mówili bardzo, ale to bardzo dużo na temat tego, że sytuacja związana z brudnym powietrzem jest jeszcze gorsza niż była. Co pokazuje, że te zmiany w obszarze przedniego skrzydła nie przyniosły takiej dużej poprawy, jak się tego spodziewano. Te zmiany, te modyfikacje, ten pościg za dodatkowym dociskiem, za dodatkową wydajnością jeszcze pogorszył tę sytuację. No, jak to będzie wyglądało na takich torach jak na przykład Zandvoort, nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić, ale może być gorzej, może być trudniej, dlatego ta rewolucja 2021 chyba przychodzi w odpowiednim momencie. Tyle na dzisiaj, tyle jeżeli chodzi o materiał, który dla Was przygotowałem. Dziękuję, że byliście ze mną, trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce.